To jest świetnie, że ten film powstał. Energia, którą Patryk też, też zaraził wszystkich, to była taka typowa energia, którą, którą on rozsiewał przy produkcji Pitbulla i, i to jest jego powrót do, do fajnego, mocnego kina. Dla mnie zupełna nowość to y, wszystkie sceny, które odbyły się na poligonach, czyli strzelanie z, z działa przeciwlotniczego i tak dalej, i tak dalej. To było ciekawe doświadczenie i przez dwa tygodnie przygotowywaliśmy się do walki z tak zwanym Bosmanem. Olbrzymi człowiek, po prostu olbrzymi zawodnik, prawdziwy zawodnik M M A. Jak pierwszy raz rzucił się na mnie, żeby mnie wynieść, to odskoczyłem, powiedziałem: stary, przepraszam, muszę się przyzwyczaić, bo <laughs> przed samym ujęciem było tak, że on tu nie trzymał i, i po prostu był, robiliśmy tak zwane napięcie, napięcie, jakieś krzyki, nie, i to wszystko. Jak już było gotowe, nie, to to strasznie jest wysiłkowe. Tym bardziej, że to w ogóle nie jest rejestrowane, to po prostu musi się stać przed samym ujęciem. Jak już było gotowe, to a, akcja! Brunner wrócił.
Ręce, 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 Kloss!
Przyjeżdżam na plan i widzę, że jakiś aktor biega. Coś się dzieje, coś kręcą. Generalnie jest tak, że tam, gdzie ja już muszę się przebrać, tam aktor kończy swój bieg, wy, wy, wybiega z kadru. Ja nie znam faceta, więc podchodzę do niego i mówię: cześć, Tomek Kot, jestem tutaj tego. I dopiero jak on na mnie spojrzał, coś mu tknęło i się odezwał. I wtedy już wiedziałem, że to jest Adamczyk. I kurczę, po prostu byłem w szoku, że, że tak, tak można zmienić faceta.
Co ty tu robisz, Hans?
Nie ze mną te numery, Brunner. Nazywam się Tomasz Kot. W filmie Hans Kloss, Stawka większa niż śmierć, odgrywam Hansa Klossa. Zapraszam serdecznie. J dwadzieścia trzy znowu nadaje.